Szanowni Państwo, kolejny raz od początku pełnoskalowego konfliktu na Ukrainie tamtejsi astronomowie pod wodzą doktora Borysa Jefimowicza Żyljajewa publikują raport na temat UAP-ów, wielkich, niesamowicie szybkich obiektów, które poruszają się z ogromnymi, wręcz niewyobrażalnymi prędkościami. De facto raporty są dwa, ale powiedzieć o nich, że zostały opublikowane, to powiedzieć bardzo dużo. W tym wszystkim jest bardzo, ale to bardzo duże ale, jak i pewien zbieg okoliczności. Otóż oba opracowania ukazały się we wrześniu 2025 roku, tak są datowane. Ich publikacja też dziwnym zbiegiem okoliczności nakłada się na serię obserwacji zagadkowych dronów, chociażby nad duńskimi instalacjami militarnymi. Pamiętamy, że drony zagadkowe, przez niektórych uznawane za obiekty UFO, były też widywane w innych krajach w basenie Morza Bałtyckiego. W tych raportach Ukraińcy po raz kolejny piszą o uzyskanych przez siebie dowodach, należy te dowody wziąć w cudzysłów, na istnienie UAP-ów, często ogromnych, poruszających się z prędkościami wielokrotnie przekraczającymi prędkość dźwięku, przy czym mówiąc o obiektach ogromnych, mamy na myśli takie, które mierzą nawet kilka kilometrów długości. Tak, kilometrów. Rozmiary są jednak różne. Oprócz tych wielkich statków matek są też obiekty mniejsze, kilkumetrowe, a także takie dochodzące do 100 metrów długości. Tak przynajmniej wynika z fragmentów opracowania opublikowanego przez Żyljajewa i jego współpracowników. Z kolei w drugim dokumencie biorą oni na tapet UAP-y mniejsze, obiekty znacznie mniejsze, zarejestrowane przy okazji obserwowania Księżyca. Ci ludzie już któryś raz wysuwają swoje wnioski na temat UAP-ów. Poprzednia ich publikacja z marca 2025 roku zawierała niemal identyczne wnioski, ale przeszła bez echa. Natomiast ich pierwsza publikacja z września 2022 wzbudziła żywe emocje. Głos w tej sprawie zabrał nawet Avi Loeb, który, uwaga, uwaga, potępił kijowskich badaczy i wykazał się w kwestii ich doniesień daleko idącym sceptycyzmem. Żyljajew i koledzy nie tylko mówią o obiektach, które są poza czyjąkolwiek kontrolą, ale także twierdzą, że ukraińskie wojsko wykrywa te obiekty w czasie działań militarnych. Jeżeli tak się dzieje, jeżeli to, co oni piszą, jest prawdą, no to mamy do czynienia z nie lada sensacją. Tylko czy to jest prawda? O co chodzi z publikacjami ukraińskich astronomów? Czy rzeczywiście wykryli UFO? A może to tylko element wojennej propagandy, bo dziwnym zbiegiem okoliczności Żyljajew i koledzy ożywiają się w momentach bardzo problematycznych, turbulentnych dla Ukrainy. Czy dyskusja o UAP-ach i tik-takach, nieuchwytnych dronach uznawanych przez niektórych za UFO jest tylko zasłoną dymną i elementem wojny informacyjnej w trwającym konflikcie? O tym więcej w dzisiejszym odcinku UFO Historii. Ale zanim przejdziemy dalej, to pamiętajcie o opcjach wspierania kanału, pamiętajcie też o audycjach archiwalnych. Czekam oczywiście na wasze komentarze, co sądzicie o zaprezentowanych tu hipotezach. Możecie też pisać na Discordzie, który jest głównym medium społecznościowym kanału UFO Historie. Ale zanim przejdziemy do tego ukraińskiego raportu, de facto raportów, przypominam, powiedzieć o nich, że są opublikowane, to powiedzieć dużo. Słówko o bieżącej sytuacji w Europie. Otóż, jak pewnie wiecie, na przełomie 2024 i 2025 roku mieliśmy tą słynną sprawę obserwacji niezidentyfikowanych dronów nad wschodnim wybrzeżem Stanów Zjednoczonych. Były to tak zwane drony z New Jersey. One wzbudzały ogromne emocje, stały się nawet elementem walki politycznej. Otóż Donald Trump jeszcze przed zaprzysiężeniem insynuował, sugerował wprost, że administracja Bidena ukrywa prawdę na ten temat, przy czym Trump potem sam ustami swojej rzeczniczki zbagatelizował całą sprawę, jakby tego nie było. W rzeczywistości drony z New Jersey były tylko jednym z elementów bardzo, bardzo złożonego obrazu. Potem się okazało, że te drony były nad Stanami widywane też wcześniej, przed listopadem 2024 roku. Z kolei w listopadzie 2024 na kongresowym wysłuchaniu w sprawie UAP-ów Louis Elizondo dwuznacznie przestrzega przed niezidentyfikowanymi obiektami nad instalacjami wojskowymi. To też było bardzo ważne w kontekście tego, co się potem wydarzyło. Niedługo potem media zaczynają donosić o dziwnych dronach widzianych m.in. nad bazą Lakenheath w Wielkiej Brytanii, a także w Niemczech. Jeżeli o Niemcy chodzi, to w sierpniu, ale 2025 roku już The New York Times donosi, iż rosyjskie drony są widziane nad trasami transportu broni przez wschodnie Niemcy właśnie. Moskwa temu zaprzeczyła. Mało kto pamięta natomiast, że wcześniej, to znaczy przed nagłośnieniem tej obecnej wrześniowej fali duńskich dronów, z tymi obiektami mierzyły się inne kraje, w tym sama Dania.
A Dania ma z Rosją na pieńku, bo na przykład w kwietniu 2025 roku Rosja ostro zaprotestowała przeciwko wysyłaniu żołnierzy duńskich na Ukrainę w celu szkolenia jednostek dronowych do walki z Rosjanami właśnie. Z kolei w lipcu tego roku Ukraina podpisała z Danią umowę o wspólnej produkcji uzbrojenia, dlatego nazywanie duńskich incydentów z dronami obserwacjami UFO wydaje się mocno przesadzone i wyrwane z szerszego kontekstu. Trzeba też na to patrzeć przez pryzmat wydarzeń politycznych. A dzieje się, drodzy Państwo, bardzo dużo, bo ostatnie, najnowsze wydarzenie godne wspomnienia w kontekście tych wydarzeń związanych z dronami w Danii to tajemniczy lot amerykańskich latających cystern, które 28 września 2025 roku opuściły bazy w Stanach i udały się do Europy. Co najmniej kilka z nich trafiło do bazy w Mildenhall w Wielkiej Brytanii. To oczywiście może zdaniem niektórych wspierać koncepcję, iż mamy do czynienia z taką zasłoną dymną, to znaczy się drony pojawiają się zawsze tam, gdzie mamy do czynienia po prostu z transportami wojskowymi, tak? Są swego rodzaju eskortą. Podobne głosy pojawiły się oczywiście odnośnie fali dronów w New Jersey. O tym jednak wspominam w poprzednich odcinkach. Godne to jest jednak odnotowania i być może odgrywa znaczącą rolę w całej sprawie. Kiedy jednak przyjrzymy się dokładnie sytuacji w Europie, ale także w Azji, a także wcześniejszym obserwacjom tajemniczych dronów, sytuacja przestaje być aż tak bardzo tajemnicza. Żeby było ciekawie, nim zaczęto zamykać lotniska w Danii, podobne obiekty powodowały zamknięcia lotnisk na przykład w Rosji, chociażby w Ufie i to wielokrotnie. Tam otwarcie mówiono, że to są ukraińskie drony. Twierdzenie więc, że bezzałogowce widywane nad elektrowniami jądrowymi we Francji, drony nad Litwą, Estonią czy Finlandią to są zwykłe bezzałogowce, ale już te drony z nad New Jersey i Danii to są jakieś pozaziemskie obiekty, jakaś interwencja z innej planety. To wszystko wydaje się mocno przesadzone, ale są portale, są fanpage i są kanały, które taką narrację uwiarygadniają i uprawiają. Natomiast w tej zagadce pytania za 100 punktów brzmią następująco. Czy tych prowokacji z dronami dokonuje tylko i wyłącznie Rosja oraz Chiny, jak to zwykło się sugerować? Czy przypadkiem w grę nie wchodzą Amerykanie i Ukraińcy?
Również, oczywiście nie tylko. Czy zawsze stroną, która dokonuje zwiadu czy prowokacji za pośrednictwem tych dronów, jest państwo, jest armia danego państwa? Czy przypadkiem nie mogą to być również firmy prywatne działające na zlecenie albo po prostu rozwijające swój potencjał, czyli dokonujące testów? Kolejne pytanie, jak wiele z dyskusji na temat UAP-ów, która się toczy obecnie, ma na celu postawienie zasłony dymnej i wojnę informacyjną? Bo jeżeli nie wiadomo, kto to, to opinia publiczna uzna, że to na 100% kosmici. Takich pytań za 100 punktów mogłoby być więcej. Czy na przykład wzbudzanie paniki albo dezinformacji odnośnie dronów, że to UFO, że to kosmici, czy ono nie służy przypadkiem również łagodzeniu ewentualnych niepokojów społecznych? Po prostu ludzie sobie pogadają, popiszą i im przejdzie, nie będą się tego tak bali. Czy ta wersja, że to nie wiadomo co, nie wiemy co to, to takie tajemnicze, to nie jest przypadkiem tylko wersja dla gawiedzi i opinii publicznej, taki tłumik niepokojów? I czy to przypadek, szanowni państwo, że zarówno Stany Zjednoczone, jak i Ukraina, a także Izrael, ustami Chaima Esheda, wplątują temat UAP-ów do jakiejś takiej pozaoficjalnej, ale jednak bardzo wyrazistej narracji okołowojennej? To jest bardzo niewykluczone. Zauważcie, że jeżeli idzie na przykład o Stany Zjednoczone i ujawnianie filmów rzekomo przedstawiających UAP-y, to bardzo często okazuje się, że to są materiały spoza Stanów Zjednoczonych. Przykładowo ostatnio pokazano ten głośny film z dronem i z Hellfire, wykonany w Jemenie. Słynna latająca meduza to Irak, Aguadilla to Portoryko i tak dalej. Oni często, ale oczywiście nie zawsze, pokazują jakieś dziwne zjawiska ze świata. Ciekawe, może chodzi o to, żeby ten świat przekonać, że dzieje się w powietrzu coś dziwnego. Możemy zatem zauważyć, że w przypadku zarówno UAP-ów, jak i dronów opinia publiczna, a może raczej społeczność internetowa, internauci, te masy internetowe, otrzymują ciągle nowe, bardzo mocne bodźce, ale też sprzeczne przekazy. Wynika z tego taki wniosek: UFO czy też UAP-y latają po świecie, są nieuchwytne, a czasem przybierają formę rzekomych dronów. Do czegoś podobnego, szanowni państwo, próbuje nas przekonać dr Borys Jefimowicz Zhilyaev i jego ekipa, bo to oni na około 10 miesięcy przed wystąpieniem Davida Grusha po raz pierwszy zaczęli mówić o UFO nad Ukrainą. Ten kijowski naukowiec wtedy po raz pierwszy publikuje razem z kolegami głośny materiał. Przypominam, to jest rok 2022.
Potem Żyljajew, Pietuchow, Reszetnik, Pochwała, bo to są jego współpracownicy wspomniani, publikują kolejne raporty. W marcu 2025, na krótko przed wizytą Zełenskiego w Białym Domu, tą pamiętną wizytą, która się zakończyła kłótnią z Trumpem, pojawia się ich kolejny raport pod tytułem Niezidentyfikowane zjawiska powietrzne, charakterystyka ciemnych UAP-ów. Ten raport zawiera wyniki analiz nie tylko tytułowych obiektów, tych ciemnych UAP-ów, ale też dotyczy kilku innych kwestii. Przypominam, to miało miejsce w marcu 2025. Czytamy w tamtym dokumencie m.in., cytuję: Użyliśmy wysokiej jakości danych obserwacyjnych powietrznych obiektów nieznanego pochodzenia, aby ocenić ich cechy. Prezentujemy dane z trzech przypadków: dziennych obserwacji UAP-ów nad Kijowem, nocnych obserwacji grup obiektów w pobliżu Księżyca, obserwacji UAP-ów nad linią frontu w Ukrainie. Raport Żyljajewa i kolegów mówi dalej. Wspomniane ciemne UAP-y są wykrywalne w świetle widzialnym tylko za dnia. W nocy są wykrywalne jedynie w podczerwieni. Odnotowaliśmy duże rozmiary tych obiektów osiągające nawet 3-6 kilometrów. Osiągają one zawrotne prędkości 2,5 macha i więcej. Mają niskie albedo wykazujące cechy ciał doskonale czarnych. To miało miejsce wiosną 2025 roku. Takie informacje trafiają do sieci w raporcie ukraińskich uczonych. Przypominam, że to są astronomowie. To nie są ufolodzy, to są astronomowie. Ale to jest powtórzenie tego, co oni zasadniczo mówią od początku wojny. Natomiast po kolejnych wydarzeniach jesienią 2025 roku, po wydarzeniach chociażby takich jak wtargnięcie obcych dronów do Polski, jak koalicja chętnych i tak dalej, Żyljajew i koledzy znowu się uaktywniają, znowu publikują raporty o UFO, tym razem dwa. Robią to z zadziwiającą precyzją, regularnością i niezłomnością, bo pamiętajmy, że oni zostali poddani ostrej krytyce przez środowisko astronomiczne, które uznało, że dokonali jakichś błędów pomiarowych, może widzieli po prostu pociski. Takim głównym głosem krytyki był Avi Loeb, tak? Ten sam Avi Loeb, który teraz nadaje ton dyskusji o tym, że 3i Atlas to jest obiekt pochodzenia prawdopodobnie sztucznego, no przynajmniej nie jest to jego zdaniem wykluczone. Po 2022 roku raporty Żyljajewa i kolegów zatem się cały czas ukazują, ale one już nie wywołują takich emocji, nie mówi się o nich w internecie, natomiast one trafiają na platformy przeznaczone do publikowania artykułów naukowych, do ich recenzji, m.in. na ResearchGate czy na arXiv. Te raporty wzmacniają przekaz, że jest coś dziwnego nad Ukrainą, że jest coś niekontrolowanego i że jest to nie wiadomo co. Pytanie, czemu taki przekaz ma służyć? Czy on ma na pewno jakieś zastosowanie do propagandy wewnętrznej? Bo ja trochę straciłem tak naprawdę wiarę w to, że Żyljajew i jego współpracownicy chcą sprawę wyjaśnić, skoro oni trzeci rok z rzędu de facto publikują to samo. Ale jeżeli chodzi o propagandę wewnętrzną, no to przekonywanie ludzi, że jest coś jeszcze oprócz Rosjan i dronów, to chyba nie za bardzo wchodzi w grę. Może więc to jest element ukraińskiej propagandy zewnętrznej, bo Żyljajew, który przecież na co dzień zajmuje się kwestiami astronomicznymi i ma na koncie bardzo, bardzo dużo publikacji, on się zdaje nam mówić to samo, co Luis Elizondo w ubiegłym roku na spotkaniu w kongresie, że są jakieś obiekty, że nie da się ich kontrolować, że one najwyraźniej przewyższają ludzkie dokonania techniczne, że one rozwijają niezwykłe prędkości, no i jeżeli coś odwiną, to odwiną i nikt nie będzie wiedział. Oczywiście Żyljajew nam nie mówi tego wprost, że te obiekty nas zaatakują, to znaczy ich zaatakują, w sumie nie wiadomo kogo zaatakują, ale wiecie, przekaz jest bardzo podobny. Czemu służy zatem utwierdzanie takich przekonań, zarówno przez Elizondo, przez Żyljajewa, jak i przez tych różnych pożytecznych idiotów, którzy to kupują? Ano nie wiem, decyzję pozostawiam wam. To jest trochę tak jak z tą starą zasadą. Kto czuje, ten produkuje. Jeżeli Amerykanie, Ukraina, jeżeli Izrael wcześniej ustami Chaima Esheda, który był nie tylko uczonym, ale także oficerem wywiadu, mówią o jakichś dziwnych obiektach, udając zupełną bezradność i zostawiając furtkę do nieskończonych domysłów, to mi się to nie za bardzo podoba. To jest propaganda. To jest nie tylko brak transparentności, ale też odbiera to tak naprawdę troszeczkę powagę tym wszystkim ruchom mającym na celu badania nad UFO. Dlatego, że my jasno widzimy, że co najmniej te trzy kraje wykorzystują temat UAP-ów do tworzenia jakiejś tam, no nie wiem jak to nazwać, czy to jest propaganda, czy to jest wojna informacyjna, raczej to jest szum, bo ja nie sądzę, żeby te informacje miały aż tak duży wpływ. One mają może wpływ na opinię publiczną, może raczej na internautów, natomiast nie wiem, czy one są w stanie zdziałać coś, jeżeli idzie o pole militarne.
Druga sprawa, że to, co piszą Żyljajew i koledzy, ma obecnie znaczenie marginalne, to znaczy nikt się już tym nie podnieca, ale te raporty wychodzą. Sprowadza się to natomiast tak w praktyce również do oddalenia od siebie ewentualnej odpowiedzialności za obserwację niezidentyfikowanych obiektów. Ukraińcy mówią wprost, to nie my, my nie wiemy, co to jest, to są pewnie ruskie, albo Chiny, albo kosmici, albo nawet Amerykanie, a może wszyscy razem. No dobrze, ale o czym konkretnie piszą teraz Żyljajew i jego współpracownicy? Czy oni już odkryli, czym są te dziwne obiekty po 3 latach publikowania tego samego? Ano nie odkryli, nie jest to zadziwiające. Natomiast najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że choć na portalu ResearchGate obydwie publikacje zostały zasygnalizowane, to nie są dostępne w całości, a jedynie częściowo. To znaczy, pierwszy artykuł pod tytułem Obserwacja i charakterystyka UAP-ów autorstwa Żyljajewa, Władimira Pietuchowa i Siergieja Pochwały jest po prostu pustym dokumentem. Tak, jest pustym PDF-em. Dostępny jest jedynie wycinek wniosków, który brzmi, cytuję: Niezidentyfikowane zjawiska powietrzne opisują latające obiekty, których nie da się zidentyfikować ani wyjaśnić. Te zjawiska były przedmiotem zainteresowania i badań ze strony rządów, jak i środowiska naukowego. Prezentujemy, piszą ukraińscy badacze, przegląd obserwacji astronomicznych, podkreślamy dane statystyczne i kluczowe odkrycia odnośnie prędkości, wysokości i rozmiarów UAP-ów. Naszym zadaniem było monitorowanie dziennego nieba w celu wykrycia zarówno jasnych, jak i ciemnych obiektów poruszających się z prędkością kilku machów. Obiektów mających setki metrów i więcej. To jest koniec cytatu. Oni w dalszej części tego dostępnego fragmentu wyjaśniają, że obiekty były rejestrowane zarówno w świetle widzialnym, jak i w podczerwieni, że wykryto jakieś dziwne obiekty pojawiające się na ułamek sekundy, że te obiekty, które się poruszały na wysokości 2,5 tysiąca metrów, miały rozmiar 6 metrów. Tak to zostało ocenione. Kolejne obiekty pojawiające się o połowę niżej, czyli na wysokości 1200 metrów, poruszające się z prędkością 282 km na sekundę, miały rozmiary przekraczające 100 metrów, natomiast największe obiekty miały zostać zarejestrowane przez ukraińską armię. Ich wielkość oceniono nawet na 6 km długości i 1,5 km wysokości. W poprzednim odcinku poświęconym ustaleniom Żyljajewa zadałem pytanie, w jaki sposób statki matki o tak potężnej masie mogłyby się poruszać nad ziemią i nie byłoby to wykrywalne. Drugie ważne pytanie, dlaczego Żyljajew i koledzy wciąż publikują to samo i to samo? Czy to jest w jakikolwiek sposób wiarygodne?
Ale jest też drugi raport, nowy, wrześniowy, który nie jest w ogóle dostępny publicznie, jest dostępny na żądanie, to znaczy nie został chyba jeszcze w ogóle wygenerowany, może zostanie przesłany za jakiś czas. On mówi o obserwacjach obiektów mniejszych zarejestrowanych podczas obserwacji Księżyca. Z tych dostępnych fragmentów możemy się domyślić, możemy wysnuć wniosek, że Ukraińcy znowu piszą o tym samym, ubierają to tylko w nowe słowa, może po prostu poprzestawiają akapity i będzie nowy raport. No ale zobaczymy, jak ten drugi raport przyjdzie, bo on mówi o mniejszych obiektach, mniejszych wykrytych w pobliżu Księżyca. Ukraińcy o czymś podobnym wcześniej pisali, ale miały to być obiekty większe. Reasumując, drodzy Państwo, Żyljajew i koledzy znowu się ożywili, znowu przekazują te same informacje. Po co to robią, skoro od kilku lat nic z tego nie wynika? No, moim zdaniem służy to raczej jako wzmocnienie przekazu, że jest coś, czego nie znamy. Może robią to po prostu na zlecenie, sami mając to w nosie. Po prostu powtarzają te wnioski któryś raz z rzędu. Czy oni rzeczywiście coś odkryli, czy uprawiają zleconą propagandę? Czy temat UAP-ów, dronów, tik-taków to zasłona dymna i element propagandy, po prostu sposób na mieszanie ludziom w głowach, na równoczesne stopniowanie i łagodzenie emocji, by ludzie nie zrozumieli nic z obrazu, który rozgrywa się przed ich oczami. Padło tutaj wiele pytań, ale na tyle jasno zarysowanych, żeby też postawić sprawę jasno. UAP i ten cały temat może znajdować zastosowanie w propagandzie militarnej wielu grup interesów. I chodzi o obie strony konfliktu, czyli Zachód, Chiny, Rosję i tak dalej. Wszyscy to stosują, przede wszystkim opierając się na pewnych niedomówieniach. To jest zastosowanie, powtórzenie taktyki z okresu zimnej wojny. Kiedy nie było wiadomo, co jest obserwowane na niebie, no to sugerowano, że to pewnie Amerykanie albo Sowieci w swoich wspaniałych latających maszynach. Dzisiaj jest podobnie. Dzisiaj natomiast miejsce tajnych samolotów szpiegowskich, aurory i tak dalej zajęły drony, drony równie tajemnicze, co obiekty, o których mówiono kilkadziesiąt lat temu. Po prostu na polu walki w powietrzu, na polu prowokacji różnego rodzaju musi być utrzymywany ciągły ferment, ale też niestety wykorzystuje się pożytecznych naiwniaków. A po co się to wykorzystuje? Ano po to, żeby przeciętny użytkownik internetu, widząc światełko na niebie, nie wchodził w sprawę zbyt głęboko, żeby miał gotowe odpowiedzi, że to muszą być kosmici, jak nie wiadomo kto to jest. I jak zwykle czekam na wasze komentarze. Co sądzicie o tych publikacjach, powtarzających się publikacjach kijowskich astronomów? Po co to jest robione? Czy rzeczywiście temat UFO zupełnie przypadkiem jest wykorzystywany przez trzy państwa No, może przez Izrael trochę mniej, ale jednak zaczęło się tak naprawdę od Esheda, bo to Eshed zaczął opowiadać rzeczy kojarzące się dzisiaj z ruchem Disclosure na jakiś czas przed pojawieniem się tego tematu. Czy to jest przypadek? Czy mamy do czynienia z jakąś zaplanowaną akcją dezinformacyjną? No to wszystko zaczyna z biegiem czasu niestety się troszeczkę nam obnażać, że być może ta cała dyskusja o UAP-ach de facto miała znaczenie jedynie propagandowe. Ale zobaczymy, poczekamy, zobaczymy. To się na pewno jeszcze nie kończy. Czekam, jak mówiłem, na wasze komentarze. Przypominam o opcjach wsparcia kanału. Przypominam też o naszym kanale siostrzanym, czyli ufo historie lite. Do usłyszenia w kolejnym odcinku UFO Historii. Aha, jakbyście chcieli poszukać sobie tych raportów Żyljajewa i kolegów, to na Discordzie znajdziecie odnośniki, ale tych raportów po prostu fizycznie tam nie ma. Są jedynie fragmenty.